Cześć, tu Agata. Zapraszam na recenzję Chicco Baby Hug 4w1, wersja z tacką i pokrowcem. Jeśli jeszcze nie kliknęłaś subskrypcji, to proszę naciśnij czerwony przycisk, a ja będę wiedziała, że moje filmy Wam się podobają i chcecie oglądać nowości. Dziękuję. Na początku zaprezentuję Wam Chicco Baby Hug, a na końcu powiem Wam moją opinię po roku użytkowania oraz przedstawię plusy i minusy. Moja wersja kolorystyczna to akwarel z tacką i pokrowcem. Jest to piękny miętowy kolor, idealny dla chłopca i dziewczynki. Baby Hug 4w1 może służyć jako łóżeczko do drzemek, leżaczek, krzesełko do karmienia i podwyższony fotel. Posiada 4 obrotowe kółka z hamulcami i nieskończony system regulacji wysokości oraz oparcia. Możemy dopasować go tak, jak nam będzie wygodnie. Baby Hug można łatwo i bezpiecznie przemieszczać po mieszkaniu. W ten sposób dziecko może podążać za nami zawsze i wszędzie, cokolwiek robimy. Łóżeczko, idealne od pierwszych dni, sprawdza się szczególnie podczas drzemek w ciągu dnia. Posiada elektroniczny panel z zabawkami, który bawi i pobudza ciekawość dziecka. Pałąk ma kilka funkcji, zarówno dźwiękowych, jak i świetlnych. Ma 6 kołysanek i 6 zabawnych dźwięków muzycznych. Niektóre melodie są takie same jak w stoliczku interaktywnym Chicco. Recenzja tego produktu jest już na kanale, także link macie na górze w karcie oraz zostawiam w opisie. Druga funkcja to leżaczek. Dla nieco większych maluszków idealnie sprawdza się jako leżaczek z zabawkami. W każdej chwili można podnieść lub opuścić na dokładnie takiej wysokości, jaka jest Wam potrzebna, aby utrzymać z dzieckiem kontakt wzrokowy. Pałąk z zabawkami jest regulowany, a dziecko bezpiecznie zapięte 5-punktowymi pasami bezpieczeństwa. Dzięki regulacji oparcia możesz dobrać pozycję bezpieczną i odpowiednią do wieku Twojego dziecka. Materacyk, który znajduje się w środku, można oczywiście zdjąć. Trzecia funkcja to krzesełko dla maluszka. Świetnie się sprawdzi jako krzesełko do karmienia, idealne przy rozszerzaniu diety już od 6. miesiąca. Oparcie możecie ustawić na 3 różnych poziomach, aby zapewnić dziecku komfort.
Możesz je idealnie dopasować do wysokości blatu stołu dzięki wygodnej regulacji. Kółka można zablokować, aby dziecko nigdzie nie odjechało i nie zrobiło sobie krzywdy. No i czwarta funkcja, czyli fotel, krzesełko dla starszych dzieci. Możemy obniżyć baby hug do minimum, tak aby same mogły do niego siadać i wstawać. Dzięki miękkim kółeczkom wszędzie można nim podjechać i z łatwością odsunąć nawet przez dziecko. Każde dziecko będzie zachwycone swoim własnym fotelem. No to teraz przejdziemy do mojej recenzji. Ja Chicco kupiłam, gdy dziecko moje miało około 5 miesięcy i żałowałam, że wcześniej go nie kupiliśmy. Naprawdę. Był idealny do drzemek, idealny obecnie do karmienia lub gdy dziecko jest nieco mniejsze i musimy na przykład coś ugotować i mieć dziecko na oku. Obecnie mamy go już rok. No i teraz jakie są plusy posiadania Chicco? Na pewno fantastyczne jest to, że rośnie razem z dzieckiem, bo jest od 0 do aż 3 lat. Bardzo dobrze się pierze i myje. Marchewkę i dynię z tego niebieskiego pokrowca zmywałam zmoczonym zmywakiem w samej wodzie bez mydła i naprawdę, uwierzcie mi, że to naprawdę schodziło. Nie wyobrażam sobie funkcjonowania z maluchem bez tego gadżetu. Na pewno dodatkowym plusem jest regulacja wysokości. Świetne wykonanie i jakość. Po roku użytkowania jest nadal w idealnym stanie. Nic nie pękło, nic się nie porysowało. Tacka, którą mamy dokupioną, tacka w kolorze białym, na początku się przeraziłam, ale tak naprawdę bardzo dobrze się myje zmywakiem i odrobiną płynu do mycia naczyń. No i atutem jest to, że ta tacka jest bardzo duża, więc spokojnie się zmieści talerzyk, bidon czy nawet jakaś książeczka. Możliwość wyjęcia tacki i przesunięcie fotelika do stołu. Na pewno to jest bardzo wielki atut w momencie, kiedy mamy święta, przypuśćmy, i chcemy, żeby dziecko również siedziało z nami przy stole, a wiemy, że wtedy siedzi bezpiecznie. Zabawki są zaczepiane na rzepy, więc można je zdjąć i podać dziecku. Także dużo było tych plusów, uważam. No to teraz przechodzimy do minusów. Jeżeli mieszkacie w domu, no to nieuniknione będzie, że będziecie go nosić góra-dół. No i niestety on jest dość ciężki, jeżeli go chcemy wnieść po schodach, bo waży aż 10 kg. Dolna część stelaża z kółkami jest dość obszerna i zajmuje przez to dużo miejsca. Ogólnie same krzesełko ma bardzo dobry kształt, ale ta dolna część jest bardzo rozłożysta. Ale no dzięki temu dziecko się nie przechyli. Wpięcie pałąka czy tacki jest ogólnie dość problematyczne, ponieważ przyciski są od wewnętrznej strony, więc trzeba mieć zgrabne dłonie, żeby kliknąć odpowiednio w przyciski i tym samym wyjąć.
Na pewno minusem jest dość wysoka cena, natomiast zastępuje nam dwa niezbędne meble, leżaczek i krzesełko do karmienia. No bo łóżeczko i fotelik dla starszego dziecka, no umówmy się, nie jest niezbędnym gadżetem. Za cienki materacyk. Dodatkowo kładłam sobie złożony na pół rożek. Wtedy był idealnie wyłożone siedzisko. Dokupowanie specjalnego materacyka na wymiar jest moim zdaniem bezsensowne, bo kosztuje około 70 czy 80 zł, a wystarczy położyć rożek albo kołderkę i efekt ten sam. Użyjecie po prostu czegoś, co macie. I ostatni minus. Zabawki na pałąku są za wysoko. Dziecko po prostu do nich nie sięga. Przewiesiłam przez dodatkową tasiemkę w kolorze miętowym, dzięki czemu przedłużyłam sobie te zabaweczki, no i wtedy już dziecko spokojnie mogło się bawić tymi zabawkami. No i teraz pytanie, czy Chicco Baby Hug jest warty swojej ceny? Oczywiście, że tak. Tylko kupcie sobie wersję z tacką i pokrowcem. Ja polecam Chicco w 100%. Gdy będę miała kolejne dzieci, to na pewno wyciągnę z wielką radością ten gadżet. Zapraszam Was na mojego Instagrama 2bemom, bo tam dzieje się bardzo, bardzo dużo. Link macie oczywiście w opisie pod każdym filmem. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!